Poznańska Warta! Poznańska Warta! Poznańska Warta! Poznańska Warta! Właśnie dotarliśmy na trening pokazowy do szkoły podstawowej w Suchym Lesie. Także Warcinka, here we go. Siemano ekipa! Siemano!
Siemka.
Jak tam, co dzisiaj robimy, Xu?
Gwiazdorzymy.
Będą gwiazdka, siema Grzesiu, siema Wanda. Siema Wojtek, siema Iwo. Jo, jest Michał, cześć Miśka. Dobry. Jest Aga z Łukaszem, witam was serdecznie.
Jak to powiedział przed chwilą, sam to tylko sprząta, ale tak naprawdę jest sprawcą tego zamieszania, czyli powstania sekcji Warty Poznań Blind Football. Powiedz mi, jak się podobał Tobie ten trening pokazowy?
Cześć, z tej strony Grzegorz Jakubowski. No, trening bardzo fajną opcją dla wszystkich osób, którzy nie znają tej dyscypliny, którzy na co dzień znają tylko piłkę nożną w formie tradycyjnej. Myślę, że to dla tych ludzi fajne doświadczenie, poznać coś innego zarówno pod kątem nowej dyscypliny, jak i ogólnie spojrzenie na świat z goglami na oczach, gdy nic nie widać, a tylko słychać dookoła pełno dźwięków.
To jest jeden z zawodników naszej sekcji, czyli Patryk X. Patryk, powiedz, jak Tobie dzisiaj podobało się to wydarzenie.
Cześć, z tej strony Patryk. Fajnie mi się podobało, fajna organizacja. No, żeby pokazać też właśnie młodszym, że jednak można, tracąc jeden zmysł, można też grać w sporcie, tak?
Dobra, dzięki Xu. Uwaga, z nami jest Wojtek Szczepanik i jego syn Iwo, 11-latek, który dzisiaj w ramach Warty Poznań Blind Football wystąpili na treningu pokazowym. Jak Wam się podobało?
Było bardzo fajnie. Wrażenia bardzo dobre. Grupa, której pokazywaliśmy, wydaje mi się, że zainteresowana i że ją zaciekawiliśmy.
Wojtek?
Oczywiście byli zainteresowani, to było widać po ich uśmiechach, byli też nawet obcokrajowcy, bo i chyba ze Szwecji, o ile dobrze kojarzę. W związku z czym dzieci pozakładali okulary i mieli szansę zobaczyć, jak to jest, jak się nie widzi i nawet byli w stanie prowadzić piłkę, więc naprawdę bardzo duży sukces, jeżeli chodzi o młode osoby i też starsze, bo i panie tutaj były z nami, panowie, którzy też bez udziału wzroku byli w stanie piłkę prowadzić, a nawet się znaleźli tacy, co potrafili biec. Dziękujemy.
Chłopaki, przedstawcie się i opowiedzcie, jak wam się podobało dzisiejsze wydarzenie.
Jestem Janek. Bardzo ciekawe. Jest.
Nie no, to jestem Dorian. To szczerze bardzo mi się podobało, bardzo ciekawe zajęcie i warto spróbować i zobaczyć piłkę z trochę innej perspektywy.
Ja jestem Sebastian, bardzo ciekawe zajęcia. Fajnie jest zobaczyć, jak chłopacy sobie właśnie radzą z prowadzeniem, ze strzałami i tak dalej. Na ogół może wydawać się, że to jest proste, ale naprawdę to jest ciężka rzecz do opanowania.
Koniec, dzięki. Z nami jest sprawca tego wydarzenia, czyli Mikołaj Illukowicz. Proszę, byś opowiedział parę słów o tym, co dzisiaj się działo, co się wydarzyło w wykonaniu Warty Poznań Blind Football.
To jest, dzisiaj mamy szóstą edycję, kończymy szóstą edycję Czerwonej Kartki dla Cukrzycy, czyli Mistrzostw Dzieci z Cukrzycą w piłce nożnej. A dzięki Wam, czyli dzięki Warta Poznań Blind Football, nasi chłopcy, ale też dziewczynki mogli zobaczyć, na czym polega tak naprawdę ta dyscyplina sportu. I myślę, że biorąc pod uwagę ilość atrakcji, którą mieliśmy, Waszą na pewno traktujemy jako coś absolutnie wyjątkowego.
Dzięki wielkie.
Dzięki.
Normalnie.
Pani Beato Predehl, dzisiaj Pani miała okazję gościć na fajnym wydarzeniu, gdzie pokazaliśmy i przybliżyliśmy Wam sekcję blind footballu. Proszę o kilka słów komentarza.
Fajne to mało powiedziane doświadczenie. Wielki szacunek dla sportowców, którzy mimo swoich jakichś ograniczeń przychodzą na salę i robią rzeczy fantastyczne. Miałam przyjemność założyć gogle i <laughs> przebiec się jako osoba niewidząca. Jestem bardzo, bardzo zaskoczona tym, jak szybko wyostrza się zmysł słuchu. <laughs> Ale niepewność i lęk, że od razu wyłożę się na boisku. Więc naprawdę powiedziałam tu znajomym, którzy oglądali ze mną, że jeśli tylko zobaczę, że jest transmisja z takiego meczu, to już teraz na pewno będę oglądała od pierwszej do ostatniej minuty.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję.